Strzela z SD.
Może koło misji biegniesz może.
No tutaj jest.
Co?
Bot czy nie bot?
Tam w lesie jeden bot chyba biegał, bo ciebie Shin tam zabiło, nie?
No.
Kurde, bot.
No.
Bot mnie tutaj strzela przy murze tym, przy wejściu. Weźcie go, kurwa, załatwcie.
No bo mówię, że ten serwer jest durny, kurwa, bo to nie można rozpoznać.
No pojebany jest, kurwa, ja nie wiem, kto to jest. Czy to kurwa bot, czy nie bot. W chuj, nie gram w tego serwera. Kurwa, muszę namierzyć, żeby kurwa zobaczyć, czy to kurwa ten, on we mnie mierzy.
<laughs> Kurwa.
Aha, okej, nie wiem gdzie, co to, aha, dobra.
Zaraz będzie rage quit.
Już kurwa jest.
A tu <clears throat> Gundars tu wtedy biegał. Shin.
A, no tak.
Sensu, bez sensu, kurwa. Pacyfistą to będę siedział telewizję oglądał.
What? Gdzie ja kurwa jestem?
<laughs> Zajebiście ten sam bot mnie zajebał, nie? Ledwo podbiegłem z zakrycia, no to dostałem.
On wygląda normalnie jak ten. Powinni się kurwa różnić. Powinni mieć te, wiesz, jak wyglądać jak terroryści albo co, nie? A on wygląda tak jak gracz.
Bandany na ryj.
What? Jestem kurwa w więzieniu.
Za te kradziejstwo.
Za dużo nie zabijałem. Tego. Tak się kończy, jak jest się pacyfistą.
Jak zaklejmujesz i zabijesz kogoś na misji, no to jego wina, bo ma zakaz wejścia na tą misję, nie?
Ech, nie.
Dostałem kurwa ban na jakimś serwerze. <laughs>
Bana dostałeś? Nie, nie więzienie?
No. Więzienie i w więzieniu napisałem do admina, no i dał mi bana.
Dobra, ja idę pograć w CS-y. Jak coś, jak będzie, zmienicie serwer na inny, to dajcie znać.
Ty Aha, ty Shin tam padłeś, tak?
No ja już Radku tawianę pobieram.
Co mówisz, Misiek?
Mówię, że ja już tawianę pobieram.
Shin?
No ja też chyba już nie będę na to wchodził gówno, bo to jest kurwa...
Halo, Shin?
Nie, ja nawet nie mogę wejść, nie wiem czemu.
Co?
Ty padłeś tutaj, tak?
Ta.
Ten bot był gdzie? Z lewej strony?
Dajcie znać, ja na razie będę...
<laughs> Ja już nawet nie mogę na ten serwer wejść, nie?
Jak to coś, to napiszcie na Steamie.
Od razu mi się pokazuje, że mam bana, nie?
User disconnected from your channel.
Co to takie zlagowane tu biega?
On tam był za tym zaraz, nie?
Jak był ubrany?
Normalnie czarna kurtka.
To są jeszcze dwa boty przed bazą.
Czapka. Super.
Oj, nie mam tego. To ja mam szybkie ZW.
Adios umie.
Jeszcze zabijemy swoich i...
Okej, test mikrofonu. Dobra.
Ktoś ma hajs?
Bo wyciszyłem mikrofon, a lubi mi się to psuć.
Ja mam 125 patoli.
To ja nie wyciszam mikrofonu i ZW.
Okej.
Ja mam 60 tysięcy przy sobie.
Ja mam 125. To powinno nam starczyć na medykamenty i jakąś tam podstawkę, nie?
Także ZW.
No tak, żarcie tam, naboje.
Ammo, no. Jeszcze lecę oczywiście jako cebula nadworna sprawdzić, czy tam darmowego lutu nie ma. W safe zone. Jeszcze kawałek do safe zona mam. 800 metrów. Jezus. Na tym motorze dziwnie się jeździ. No już. Nie jest tak tragicznie, ja pół życia na tym, na kładzie jeździłem tutaj <laughs> bardzo. Fajnie się na kładzie po górkach jeździ, jak raz na 100 metrów się nie wywalisz, to jest... Serio, ktoś ma bazę zrobioną centralnie w starym? No, przecież to jest nawet nie 200 metrów od tradera. Tak można?
A chuj wie. Aha, super.
Co?
Zabiłem Adiosa chyba, wiecie?
Czemu?
A, przyjebałem mu trochę MTV-erą.
No to zabandażuj go. Można? Kogoś zabandażować? Nie. Paczka desek? Niepotrzebna, nie?
Nie.
Bo dwie w sumie znalazłem. Ammo.
Co mi się nie wykrwawi, nie?
Co? Miejmy nadzieję, że wróci, zanim się wykrwawi, bo tak trochę lipnie by było.
<laughs> Jak to dobrze, że mam czat otwarty, nie?
Czemu?
No bo mi tu ludzie piszą, widzę. Nie no, jestem mistrzem.
Żadnej cebuli w safe zone nie ma. Że broń sobie normalnie leży.
Jestem!
Lecz się, Kamil, lecz się.
Trochę cię zabiłem tam, nie?
Spoko.
Dobrze mam odpalonego streama, nie?
Co?
Widziałeś już, co odjebałem?
Nie, ja to później zobaczę, bo to mam nagrane ostatnie 5 minut.
O, coś leci. To wy lecicie? Nie.
Mhm.
Czemu lecicie, a nie MTV? Zmieści się wszystko. Aha.
No właśnie. Chciałem ci powiedzieć, że pod nami jest takie małe coś.
Zbierać czy nie?
Prawie ja.
<laughs> Trochę MTVR-a nam krzywo zaparkowała. <laughs>
What the fuck? Myślałem, że dedliście, nie?
Trochę nie zauważyłem tego, nie? <laughs> Nie zdążyłeś mi powiedzieć.
Wybuch helikopter?
I weź daj takiemu pilotować. <laughs> What the...
Wow!
<laughs> Na głowę mi spadło. <laughs>
Było coś w tej helikopterze?
Nie. Wszystko jest w MTVR-ze. <laughs>
Nie mam pytań. <laughs> Jak stanęło. To jeszcze wybucha. Jakie spadki FPS-ów teraz w ogóle mam?
O Boże.
Wszystko to są czwórki u nich. Jedną PKśkę widziałem. Nie, dobra, jest coś większego.
Dobra, włazimy do środka i co? I ogień.
Zaporowy.
A ze środka da się bronić?
Gdzie się włamujesz?
Dobra, startuję, szukać miejsca.
What the fuck? Ale to w domu? Czy lepiej poza domem? Shin?
Ej, tu jest jedno wejście, Adi, więc tylko tego wejścia musimy
A nie wiem.
Czekaj.
pilnować.
Misiek, a gdybyśmy tu z tyłu się przykampili? Nie, nie wejdziemy tam.
Nie, nie wiedziałem, ale zobacz, tu jest jedno wejście.
No tu by w sumie szło wybronić.
Ty, co to jest?
Zamknęli nas. Wy tam uważajcie, nie? Bo już się zaczęło.
My wyjść nie możemy.
Ej no, jesteście zamurowani.
What the fuck?
Przez płot. Ej, dostałem.
Nie przez płot, tylko ja jestem w zajebistym miejscu, kurwa.
One przez płot przechodzą.
O kurwa.
What the fuck?
One przenikają przez płot.
Nikt nie mówił, że one się pojawią od tak. <laughs> W środku.
Nikt nie mówił, że one przenikają przez płot.
Shin, wiesz, że ja tam mam kluczyk.
Spoko, ja żyję.
Trzeba było ostrzec, że się zrespią, a nie kurde, ja stoję, a tu cztery boty mi się respią na twarzy.